Witajcie w kolejnym odcinku serii RadioNews. Z tej strony Radek. Zapraszam Was na przegląd najważniejszych informacji minionego tygodnia. Zaczynamy od branży gier. Wreszcie dowiedzieliśmy się, nad czym pracuje studio Rocksteady, odpowiedzialne m.in. za produkcję Batman Arkham. Firma stworzy grę poświęconą Legionowi Samobójców. Na grafice opublikowanej przez Rocksteady na Twitterze widnieje najprawdopodobniej Superman, zaś na jego głowie znajduje się celownik. Czy więc na walce z Clarkiem Kentem będzie opierać się fabuła gry? No, to na razie tylko domysły. Deweloper nie zdradził na razie żadnych dodatkowych szczegółów dotyczących gry. Poznamy je dopiero 22 sierpnia podczas wydarzenia DC Fandom. Studio CD Projekt Red zapowiedziało wydarzenie Night City Wire 2, podczas którego poznamy kolejne informacje dotyczące Cyberpunka 2077. Event odbędzie się dosłownie lada dzień, bo w poniedziałek 10 sierpnia o godzinie 18. Jak dowiadujemy się z Twittera studia, podczas wydarzenia poznamy więcej informacji na temat ścieżek życiowych naszego protagonisty, a także zobaczymy rodzaje broni dostępnych w grze. Część pokazu ma skupiać się również na szwedzkim zespole punkowym Refused, który będziecie mogli usłyszeć w Cyberpunku pod nazwą Samuraj. Mamy nadzieję, że jedną z informacji nie będzie przeniesienie daty premiery. Wydarzenie będzie transmitowane na Twitchu CD Projekt Red. Do sieci trafił główny motyw muzyczny Assassin's Creed Valhalla. Słychać, że Odyn czuwał nad jego twórcami. A skoro już o nich mowa, przypomnijmy, że pierwszym z nich jest Norweg Einar Selvik o pseudonimie Kvitrafn, który był perkusistą w black metalowej grupie Gorgoroth. Razem z nim muzykę tworzą Jesper Kyd, który był kompozytorem m.in. głównego motywu muzycznego w trylogii o Ezio, oraz Sarah Schachner, która także pracowała przy muzyce do poprzednich odsłon tej serii. Link do tego utworu znajdziecie w komentarzach. Premiera Assassin's Creed Valhalla odbędzie się 17 listopada. Amerykanie nie będą mogli dłużej użytkować aplikacji powiązanych z chińskim rządem. Prezydent Donald Trump wydał już odpowiednie rozporządzenia. Będą one zakazywać jakichkolwiek kontaktów biznesowych pomiędzy amerykańskimi przedsiębiorstwami a WeChat, czyli chińskiemu odpowiednikowi WhatsAppa, oraz ByteDance, czyli firmie odpowiedzialnej za TikToka. Jako uzasadnienie tej decyzji rozporządzenie podaje, że dane zbierane przez aplikacje pozwalają Partii Komunistycznej Chin na dostęp do osobistych informacji o wielu Amerykanach. Rozporządzenia wejdą w życie w połowie września. Przechodzimy do świata seriali i filmów. Wracamy do rzekomych planów wysadzenia mostu Pilchowickiego, znanego z gry Zaginięcie Ethana Cartera, o których informowaliśmy Was przed tygodniem. Przypomnijmy, że miałoby do tego dojść w ramach kręcenia najnowszej części filmu Mission Impossible. Do całej sprawy odniósł się reżyser produkcji Christopher McQuarrie, który na dobre uciął te pogłoski, mówiąc wprost, że nikt zaangażowany w produkcję nie prosił o zezwolenie na zniszczenie polskiego zabytku. Dodał, że z propozycją wysadzenia mostu zwróciła się do filmowców strona polska. Fałszywą informację o zamiarach zniszczenia tego obiektu miała później rozsiewać osoba, która chciała dostać pracę przy filmie, jednak jej kandydaturę odrzucono.
To się dopiero nazywa zemsta. Jak mogliście już przeczytać na naszym Instagramie, poznaliśmy nieco szczegółów dotyczących nadchodzącego serialu Władca Pierścieni. Twórcy potwierdzili doniesienia, że w produkcji będziemy mogli zobaczyć Saurona, Elronda oraz Galadrielę. Akcja serialu będzie rozgrywać się przed wydarzeniami znanymi z filmowej trylogii, a konkretnie podczas drugiej ery Śródziemia. Oznacza to, że Sauron wciąż będzie w posiadaniu pierścienia, a wspomniani wcześniej Elfka oraz Półelf będą z nim walczyć. Reżyserem serialu jest J.A. Bayona, który nakręcił m.in. Jurassic World Upadłe Królestwo. Jakie jeszcze postacie macie nadzieję zobaczyć w tej produkcji? Jason Bateman, reżyser seriali takich jak Outsider czy Ozark, pracuje nad kolejnym projektem. Będzie to adaptacja powieści Gusa Kriegera o tytule Superworld. Jej akcja rozgrywa się w 2038 roku. W tym uniwersum niemal wszyscy ludzie żyjący na Ziemi posiadają supermoce. Wszyscy poza jednym, Igim Lowmanem, który jest oczywiście głównym bohaterem. Na jego barkach spoczną losy całej ludzkości. Za scenariusz odpowiedzialny jest Mark Perez, który współpracował m.in. przy filmie Wieczór Gier. Pamiętacie może serial Nieustraszony, w którym to David Hasselhoff używał supersamochodu do walki z przestępczością? Otóż produkcja doczeka się filmowego remake'u. Dla osób, którym niezbyt dużo mówi ten tytuł, serial był produkowany w latach 80., a okres jego największej popularności w Polsce przypada na początek lat 90. Fabuła Nieustraszonego opowiada o Michaelu Knife'ie, policjancie, którego zawodowym partnerem zostaje samochód wyposażony w sztuczną inteligencję zwący się KITT. Wspólnie rozwiązują oni najtrudniejsze i najbardziej niebezpieczne zagadki kryminalne. Na razie nie znamy żadnych szczegółów dotyczących obsady produkcji. Są jeszcze jakieś inne filmy i seriale z lat 80., które waszym zdaniem powinny doczekać się remake'u? Dajcie znać w komentarzach. Poznaliśmy kolejną datę premiery filmu Mulan. Mamy nadzieję, że tym razem już ostateczną, ponieważ produkcja miała zadebiutować już w marcu tego roku. Nowa data premiery zależy od tego, czy w danym kraju dostępna jest usługa Disney Plus, czy nie. W państwach, gdzie działa platforma, jej abonenci będą mogli obejrzeć film już 4 września. W Polsce, gdzie usługa ta nie jest dostępna, Mulan będzie można zobaczyć w kinach od 11 września. Czekacie na tę produkcję? Jak sądzicie, odniesie ona sukces? Napiszcie w komentarzach. Portal Observer opublikował ranking najchętniej piraconych seriali ostatnich 2 miesięcy. Badania przeprowadziła firma Pero Analytics. Wygląda to następująco. Najchętniej piraconym serialem była Gra o Tron, drugie miejsce zajęli Rick i Morty, zaś trzecie My Hero Academia. Na kolejnych pozycjach rankingu znalazły się kolejno The Walking Dead, SpongeBob Kanciastoporty, The 100, The Mandalorian, The Flash, Agenci Tarczy i Harley Quinn. Tym samym najwięcej straciła wytwórnia Warner Media, która stworzyła 3 z tych seriali.
Hej ludzie, z tej strony Krystian. Dawno nie podawaliśmy informacji odnośnie rodzimych gier indie, więc chyba wypadałoby to zmienić. Kilka dni temu wraz z resztą ekipy Radioactive TV mieliśmy okazję zagrać w grę Metamorphosis od polskiego studia Ovidworks w ramach wczesnego dostępu, za co bardzo serdecznie dziękujemy. Fabuła tej zdecydowanie nietuzinkowej gry bazuje na twórczości niemieckojęzycznego pisarza Franza Kafki, autora surrealistycznych książek i opowiadań takich jak Proces, Wyrok, Kolonia Karna, Dociekania psa czy też Przemiana, która to jest właśnie fabularnym kręgosłupem dla gry studia Ovidworks o w zasadzie tym samym tytule, czyli właśnie Metamorphosis. Tytułowa przemiana jest zarówno przenośna, jak i dosłowna, gdyż nasz protagonista zamienia się w insekta i wyrusza w wędrówkę po najgłębszych zakamarkach świata owadów, zamkniętego z powodów oczywistych dla człowieka, by nieco zrewidować swój światopogląd na otaczającą go rzeczywistość. Jak wspomniałem wcześniej, przemiana jest jedynie kręgosłupem dla struktury fabularnej gry, gdyż pojawiają się w niej również bezpośrednie nawiązania do innych dzieł pisarza. Oto na przykład Proces. Przyjacielem głównego bohatera jest Józef K. Ten sam Józef K., który był głównym bohaterem Procesu. Na początku rozgrywki, dokładnie tak jak w Procesie, z samego rana nachodzą go przedstawiciele służb mundurowych z zamiarem aresztowania go bez podania konkretnej przyczyny, ale to tylko namiastka czekającej na was serii nawiązań do innych dzieł tego intrygującego pisarza. Trzeba tu otwarcie powiedzieć, że ekipie Ovidworks udało się perfekcyjnie uchwycić klimat nietypowej twórczości Kafki, a osiągnięty efekt potęguje przesympatyczna oprawa graficzna podziwianego przez nas z perspektywy pierwszej osoby świata, zwłaszcza gdy przypatrzymy się modelom postaci, których wygląd może przywodzić na myśl gry takie jak na przykład Dishonored. Także jeśli chcielibyście zagrać w produkcję nietypową, a zarazem jesteście bibliofilami i fanami Ant-Mana, to ta gra jest zdecydowanie dla was. Premiera już 12 sierpnia.
I to już wszystko w dzisiejszym Radio Newsie. Czekacie na Legion Samobójców? Jak wam się podoba główny motyw muzyczny Assassin's Creed Valhalla? Jakie wydarzenia macie nadzieję zobaczyć w nadchodzącym serialu Władca Pierścieni? Napiszcie w komentarzach. Serdecznie zachęcam was także do polubienia tego filmu, zasubskrybowania naszego kanału na YouTubie, zafollowowania naszego Instagrama oraz obserwowania nas na Facebooku. Radioactive. Promieniujemy na lepszą stronę rozrywki.